Chciałem. O, o.
No i kałaszek jakiś. Szesnastka.
Snajperkę sobie zostawię, a te możesz dwie jakieś sobie wziąć. I co mam teraz zrobić tutaj?
Trade dać chyba. O ile się da, mi się wydaje, że się nie da tego tradeować. O, masz. No, w ogóle to już się nagrywa, nie? Także możesz powitać wszystkich. <laughs>
O, witam serdecznie. E, z piwkiem w dłonie. Ja jako gość, a Skocik jako Game Master.
O, tylko naboje nie mam. Spoko.
Możesz się nie przejmować, ja się tutaj w ogóle się nie stresuję, w ogóle.
Dobra. <laughs> Dobra, idziemy za, za minionem.
W ogóle zero, nie? To poczekaj, ja ci wszystko dałem, wszystkie oddałem ci bronię, ja nawet nie wiem, jak wejść do ich ekwipunku, ale i na pewno się naciska.
To pewnie tak.
Klik, enter, okej, dobra, dobra. Tutaj ja sobie wezmę broń. Ten, ten typek ciągle coś tam kwiczy.
Może trzeba iść za nim.
A, mówię, że za jego głosem. Dobra.
Let's go.
Masz pukawkę, ja mam snajperkę. Jednak wybrałem tego zero, nie?
Zero, zero, sub zero. Ja mam pukawkę, ale bez naboi będę straszył. Pach, pach. What you want?
Mm, klimatycznie, ogólnie powiem ci, że już sam początek mi się podoba, nie?
Zero. Prawidłowo.
Klimacik jest, przekozaczony. Aj. I, do you wanna play the game? Yes.
No jak nie, jak tak.
Claptrap.
Laptrap. Dobra, ja tu sobie potwieram pudełka, bo tu coś, coś jest. And open.
W ogóle jakaś... E... Widzę, że znasz tutaj jakieś... Już tam jakieś specjalne opcje, nie? A tam... Mil Attack to znasz tam? Jakie tam... Z...
Ja nie, ja chyba nic nie znam, nie wiem.
No jak tarczę robiłeś jakąś tam, widziałem. No.
A to jak inwentory otwierasz, to ci się taka tarcza robi.
A, o, świetnie, świetnie. Bardzo fajne.
Właśnie, ja ci naboje wszystkie kradnę.
No kradnie, kradnie. Tutaj sprawdzam właśnie wszystkie opcje jeszcze.
Kradnij, kradnij, to kradnę.
No gdzieś potem mi tradował, a nie.
Nie wiem, czy się naboje da tradować.
Już masz...
<laughs> Weź sobie trochę gotówki tam dziś się kupi. Ła!
O, jaki cik fajtek.
O, Yeti, Yeti.
<laughs> W górach ma swój dom. Oj, nie ma oka.
No dobra, trzeba będzie z kolegą chyba pogadać, bo widzę, że...
Zajebał mu oko. Kij ci w oko.
No da radę, da radę, tam już nie jeden taki dawał radę bez oka.
<laughs> Kij ci w oko.
Nawet w Heroesach trójkę było.
No, były, były.
A mam iść za nim, czy co? Bo ja tam nie słyszałem, bo tu się bawiłem w ekwipunku. Mi się wydaje, że tutaj jakieś, tutaj nie wiem, zielona jakaś ta.
On będzie wozoprowadź robił. A tu, ma, tu mamy coś otworzyć.
Dobra, idziemy, zwiedzamy.
Tu bronie są.
Ala Skyrim.
Wyciągaj sobie.
Jakaś patelnia, czy co?
Once upon a time, four Vault Hunters changed Pandora forever.
Tu jakaś patelnia jest, możesz sobie wziąć.
But their time has passed.
My first gun, dobra, dobra.
Thanks to Handsome Jack.
Tak, chcę wszystko, tak. Tak, enter.
Pandora needs a new hero. I know that hero is you.
O, mam jakąś panią ładną z pornola.
Ona, ona szuka hero.
Znaczy hero złego czy dobrego? Bo ja tam się staram chyba grać złym, nie? Jak zawsze. O.
A, co on tak zaciesza?
O. Mówi, że jesteście minionami, nie? No czuję się jak w docie, nie?
<laughs> No tak, no to spoko.
Jesteśmy hero, jesteśmy minionami, on jest heroesem, no.
Heroes Might and Magic. Trzeba szósteczkę się zaopatrzyć chyba.
O, szósteczkę też możemy pograć. Czemu nie?
Co tu się dzieje?
O, satelita, cyfra, cyfrowy Polsat.
<laughs> Cyfrowy Polsat? Anal Plus.
A tu jest mapka, tak? Fast travel.
Nie wiem, on, a on prowadzi nas gdzieś.
Bla, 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 bla. Z tego co przeczytałem, że to, to szyb, szybkie przemieszczanie się. No dobra, okej. Nice hand. Możemy nacisnąć i się szybko przemieścić, ale na razie nie chcemy się przemieścić. Idziemy za...
Chodź, chodź, bo, bo on biega.
No idziemy, idziemy, będzie fight, będzie fight, fight night.
Fight Night Round four?
Stick close to the robot. It will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary.
O, znowu pani się pojawiła.
That is the only place you will be safe.
Ale grafika. Na pewno ta pani to graficznie jest zrobiona. Tak, ja biorę bronię, ty to minęłeś, to jak tutaj? Tutaj wszystko trzeba maszować, bronić.
Ja maszuję co trzeba, górki rozpierdalam. Oj, oj, coś zleci na nas.
Krytyczny, proszę.
No, to ty zabijaj, ja będę sobie tylko szedł.
Uuu, nice hand. O, coś nowego. W końcu nie deszcz pada, tylko płatki śniegu na monitor.
Tu została ta do rozjebania. O, jeb.
Wyjebał się. Pan Claptrap.
No, bo gierka jest świetna, nie klimatyczna już. Jeszcze nie zacząłem w ogóle grać tak mocno, a już mi się tak podoba, że...
Hmm. Bo to, to w jedynkę pamiętasz, jak grałeś, to jest to.
że aż łezki lecą. No jedynkę jeszcze na podzielonym ekranie na Xboxie.
You'll need that funny little robot's help
Kumplem.
Ja solo na Xboxie.
Podczas studiów,
the last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly safe.
kiedy ciężko było mieć dzień bez alkoholu.
Sanctuary.
W ogóle ciężkie dni były.
Myślałem, że kiedy ciężko było mieć alkohol.
No tak, to prawda. Czasem tak, o, ale krytyczne wali, masakra, ta broń jest jakaś przekozaczona. Tu pod pachę, tutaj w głowę. Patrz, po strzale, zobacz. Pyj. O, jakiś duży, większy, dobra, też dostał.
Tak się wyczyści wszystkich.
No, mam nadzieję, że to nie Guild Warsie.
Co w Guild Warsie?
Że expa, expa chyba mocniej nabijemy przy zabiciach.
Chyba da.
O, już jestem full w ogóle, lol.
To dobrze.
A, to jest żytko, tak?
Brzydko.
Są jakieś przypisujące, bo na pewno to na, na konsoli grałem wtedy. E, jakieś szybkie klawisze? Takie od jedynki do dziesiątki?
No jedynka, dwójka, masz szybką zmianę broni.
No ale na przykład tutaj jakieś e, medy medykamenty, wiesz.
No, medykamenty, a nie wiem. O, jest pan oczko, ty. Naszyjnik sobie zrobił. <laughs> Z oczka.
O, pan Złota Rączka. Knut, Klak, Drager, o fucking motherfucking nigga beat.
<laughs> Co to za niga jebany.
Wygląda jak kurwa z reklamy Winterfresh. Dawaj.
To ścieżkami rzuca. Ne, odejdź ode mnie, ty chuju. Co za dupek.
Dawaj mu tam, dawaj, lej go, lej go, lej go.
No, żeby on mnie zaraz nie zrobił.
Ja się tutaj stus.
Jezus, jak, jaki to ma rozrzut ten, ten mały kurwa karabinek.
On tam chyba na gwoździe w ogóle jest tam.
Może na gwoździe, ja mam dwadzieścia osiem H P, czekaj, daj mi to. Jezus, gdzie on jest?
Uciekł, uciekł. Nie wiem.
To kolegów pewnie woła.
Robi kulki, będzie rzucał.
A, <laughs> kolegów zawołał.
Kamehame robi. O, ale dwieście trzydzieści dwa dostał. O, przepięknie.
Nice hand, ale mnie zaraz zabiją.
To uciekaj, biegnij, biegnij.
Ja biegam.
Po to Bozia dała nogi.
Co to mi wyskoczyło?
O, o, biegnie na mnie, muszę skok zrobić bungee, ale jestem Sub-Zero. Dam radę.
Trochę tata. Na jednego hita jest, dajesz go.
Uuu, headshot.
Boom headshot, drugi level. Ding.
Również. Dobra, bla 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 bla. I co tu zrobić?
Ale kasy poleciało. Kurwa. Pukawki, jakieś pistolety.
A, ty już tam jesteś na dole tam. Bawisz się w Battle Huntera.
<laughs> O, oko.
Dobra, mam jego oko. Teraz jest w ogóle ścieżka. Czy mogę mu oddać, czy zatrzymać?
Aha, to, to zatrzymaj, może coś, jakiś bonus będzie do expa.
Ty, ale level dwa i co teraz? Yy, bo ty już grałeś troszkę. Jak tam ustawiasz, że możesz sobie rozwijać postać?
Pod,
Jakimiś przyciskami?
pod i masz ten, później tę zakładkę tą taką obok. Masz plecak otwarty, a ja mówię, masz ten celowniczek taki u góry, to tam.
No po... Aha, celownik, tak?
A to dopiero chyba na trzecim levelu będzie skill point ci wskoczy.
A, to jeszcze teraz nie możemy nic robić, tak?
Teraz jeszcze nic nie możemy dodać.
Tylko takie, taka ściema, żebyśmy się podjarali.
No właśnie.
A. Tak, gry się teraz rządzą swoimi prawami, że nie gra się dla przyjemności, tylko albo się gra, żeby rozwijać postać swoją.
Tak.
Nawet w strzelankach to już.
Let me get that for you.
Gra się w Battlefielda, żeby odblokować nową broń.
Executing phase two.
To żeby tłumik odblokować albo coś.
A, bo coś. No to to już w ogóle to.
You're welcome. Perks of being an artificial intelligence.
Darek, otwórz. Dziękuję, panie Darku.
I'm networked into almost everything on this planet.
Dobra.
It's a long way to Sanctuary.
I maszujemy, maszujemy.
Please take whatever you need for the journey ahead.
Wszystko, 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 wszystko.
Ja tu już mam full, tam już nie mogę, jak chcesz to bierz z tamtej strony.
Dobra. Zapewne nasi politycy mają też taką bazę.
<laughs> Z dolarami?
To nie zdziwiłbym się. O, shotgun.
Uuu.
O, zgrozo. Mam tą broń. Biorę ekwipunaszek. A drugą broń mam jakiś parapom. Drugą broń mam. A, a czyżby z Battlefielda ktoś tu ściągnął?
Potrójny shot, nie?
No, no, tak jak w tym Game Master.
Ale, ale jak celujesz, a jak nie celujesz taką strzelasz z celownika, to masz pojedynczy strzał.
Ty, no rzeczywiście, to prawda.
Czekaj, bo coś tu mieliśmy zrobić, a z tym to...
A ja shotguna chyba nie mogłem wziąć, nie? No, nie.
Ja go zabrałem.
O, chapter dwa. O, przyszliśmy prawie pół gry. Dobra.
<laughs> To już? Tyle pieniędzy?
Dobra, jedziemy. Tam czaruj, czaruj, czaruj.
trzy, dwa, jeden, travel.
Piękny loading, piękna lokacja.
Tak. Sound himself. Minion roll out. Ja ci dam minion. Czemu on nas od potworków wyzywa?
Haha. I play games, you like?
Myślałem, że można skakać i tak nic się nie dzieje, więc skaczę. Jezus, co tu się dzieje? Boom, headshot.
O.
Co ty ich tak kosisz? Tu masz jakiegoś kurde kałaszka dla ciebie.
Captain Flinch, Flinch, z doktor Quinn. Helfa, helfa dużo, mi się wydaje, że tam jakieś switch, weapons. Dobra, to to wiem, że tam switch.
Co, nie idzie wejść? Nie idzie wejść, na pewno. Gdzieś tędy.
No, to, to, to jest sprytne, ja. Przyszedłeś. Patrz, boom headshot. Boom headshot.
Ten shotgun jest dziwny, ma jeden nabój tylko w magazynku. Co strzał?
Oczywiście, I can kill you.
Co strzał trzeba przeładować. I nikogo nie mogę trafić.
O, ale piękna, ta snajperka jest świetna.
Ja będę wbiegał w nich na kamikadze. Bum, nie ma. No, za tobą. A masz.
Ale idzie tam.
Oni się z Yeti jeszcze strzelają, widzę. Za tobą, przed tobą. Ła.
<laughs> Ale ma kurde, ten wygląda jak jakiś z Dark Souls.
Dark Souls, mówisz? Co tam tu się dzieje? Tutaj night.
O, idziemy na, na bimberek, koleś nas zaprasza, idziemy, dawaj.
Na bimbero?
Jo. Bimber z kawą.
Ka kawa z bimbrem.
O, kiedyś piłem kawowy bimber.
O, ja nie.
O, o, to, to z tego co pamiętam, to są te, to są te.
Naboje.
O,
Free pasy. Oj, potraktował Claptrapa prądem. Co by nie gadał za dużo.
Pomóc mu sam. O!
Jaki Johnny Cyrus.
A pleasure to meet you, Vault Hunter. I am Sir Hammerlock.
Hammer.
Hammer.
Młotek, kurwa.
O.
Hammerite. Hammerite.
Podobny do typek z, z Rage. Z gierki.
Nie grałem w Rage'a.
Też tam był tam jakiś typek. No, z Fallouta, no, no ale wiadomo, to podobna gra.
Hmm.
Ale kapelusik to musi mieć, nie? Ala Gears War.
Ciekawe, czy kiedyś zdejmę jak Marcus Phoenix swoją bandamę.
No, a myślisz, że dlaczego grałem w te wszystkie gry? Uch, żeby zobaczyć, nie? Jaki czy ma włosy, czy nie. Czy to yy, Pudzian, Burejko? Dobra. O.
O, a ja muszę oko dać. A, to ja już mu dałem oko. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Czekaj, jak to nie? Ja, ja przecież miałem oko.
No, a ja mu dałem.
Oko?
Let me connect this to this.
Tam jest sklepik na broń ogólnie.
That should do it! Oh dear, he's talking again.
Minion! Now I've got my eyesight back! And you're far uglier than I remembered! Time to join up with the Crimson Raiders in Sanctuary!
Nie kojemy, że... Ale mi się wydaje, że się... Ja dzisiaj się ogoliłem, więc powinienem ładnie wyglądać.
<laughs> Ja się właśnie nie ogoliłem, to może do mnie.
Now that I might as well turn on the main power.
<laughs>
This town's full of things that may be of use to a go-getting slayer of men like yourself.
Minion, roll out!
Tam widziałem sklepik, żeby kupić, nie wiem czy... Skoczyć, no dobra, chyba idziemy tutaj zrobić najpierw questa chyba, co? Idziemy? Bo oni tutaj biegną. Zrobimy questa, później chyba sprawdzimy tutaj.
Ta, ta, ja ci pokażę fajny myk, gdzie możesz się przebrać. Myku, myku.
Ah, there you are. Come on, work, curse you!
No tak to, kurwa.
The bounty board's broken.
Głową ściany nie rozwalisz, gościu.
Sanctuary. I plan to post some jobs for Speak to me instead.
To niby jakiś hologram, tak? O, spadłem. Zarąbiście, no.
A, to trzeba od niego questy wziąć. On tu ma nagrodę, chodź sobie weź nagrodę.
A level up dostałeś?
No dostałem jakąś nagrodę.
Okej, okej, ja też dostałem, dostałem.
Tam coś się dzieje na dole, co?
Oj, na dole się dzieje, chyba mnie znaleźli. Znaczy ja spadłem, bo ja chciałem tutaj przyświrować skokiem, nie?
Boom headshot. Jezus. Fiodor, ja się nie zostawię. Boom.
That's one area free of Bullymongs. This would be an even greater achievement if anyone in Liarsburg was still alive to celebrate your victory, but still, well done!
To ideologia bloków. Żyć po swojemu i mieć święty spokój. Oj.
A, to nie Skyrim.
Nie? Wiesz, gdyby nie ta strzała w kolanie.
Też próbowałem.
<laughs>
No tam popularna po prostu pieśń. Mi się wydaje, że to balada.
Być może. Czekaj, mamy... A, cmentarz mamy jakiś wyczyścić. Clear graveyard.
Jak w grze o tron.
Tu jest jakiś cmentarz, mamy przeczyścić, chodź.
No idę, idę, idę. Idę tam prowadź i tam do tego sklepiku tam chyba. A, bo my od razu questa robimy, tak?
Tak, jakiegoś questa, no.
Nie opierdalamy się.
Nie ma opierdalania się. Zostaw Fiodora, ty bestio. Ty worku przebrzydły.
Wow, fight for your life, ty lol.
Strzelaj, strzelaj. Bo to jakiś bossu jest, bo on czwarty level ma. Żyj, żyj, żyj.
A, to ja tak sobie biegam, tak wiesz.
A ja cię nie mogę podnieść? A ja mogę cię podnieść. To jest...
Możesz, możesz.
To bo ja nie wiem. Ła. Ła.
Oj, oj, dobra, wezmę na snajperkę bardziej.
No. Achievementa odblokowałem. Że cię uratowałem podobno.
Uuu, znowu mnie złapał.
Walcz z nim.
Coś się wzięli na mnie, no.
Hm. Tam jeszcze coś jest.
Most efficacious!
I krytyk.
Bullymongs will think twice about raiding peaceful cities in the future. Hopefully.
Z tego wszystkiego zapomniałem sobie wpisać niku, ale tam...
Hmmm też jest dobry.
Znaczy nie, a co? Jak mam, a jak mam teraz?
Hmmm.
A nie zero? O.
Nie.
A, tak jak w Steamie mam. No tak, racja, nie?
Tak. Coś tu jest. Chcesz jakiś pistolet taki wyjebany?
Nie no, to, to sprawdzę, nie tutaj, nie? Już od razu przechodzę, mam tu jakieś tam... Carabination.
Skerfika.
A, to jest... To jest ten... A, proszę. Ten sprawdzimy, bo to taki fajny. Jakiś dłuższy.
<laughs>
Co tam masz dłuższe? Podobno długość nie ma znaczenia.
Nie wiem, tak jakiś... Znaczy nie, tak dzi- dziwna broń, bardzo dziwna.
No, widzę właśnie, zęby ma.
Dwoma mazykami, ale ma czterdzieści osiem naboi.
Popesza. Idziemy oddać questa. I idziemy do tego sklepu, żeby się...
Fajna, fajna. Zaraz sprawdzę tą broń. Drugą. A, ta, to, to jakiś... Wygląda jak jakaś zabawka dla dzieci. Ale fajnie się ładuje. <laughs>
Welcome customer. Co by tu im sprzedać? To...
Co? Nie to sprzedałeś. Rękawice sprzedałeś plus dziesięć do styla.
<laughs> Nie, twoje, prawie twojego kałacha sprzedałem.
O nie.
W moich rękach to jest wszystko niebezpieczne. No ale już go odzyskałem.
Dobra, ja tutaj sprzedam tego, tego bypassa.
Please make Captain Flint's deck prolong.
O super, też sprzedałem.